Witam moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj z nami Jarosława Solonenko. Jarosława mieszka w Polsce już siedem lat, a teraz pracuje w Urzędzie Miasta i Gminy w Pobiciskach. I mi się wydaje, że może nam powiedzieć dużo ciekawych rzeczy.
Hej Lesia, cześć wszystkim.
Cześć Jarosława. I teraz pierwsze pytanie. Powiedz nam trochę o sobie. Jak w ogóle zaczyna się Twoja historia z Polską?
Jeżeli już tak od początku, to moja babcia jest Polką, czyli moje korzenie tutaj pochodzą z Polski też. I jeszcze od dzieciaka uczyłam się języka polskiego. Chodziłam na takie, nie to, że bardziej z babcią uczyłam, a chodziłam na też na lekcje języka polskiego, bo chodziłam na ludowe tańce, kiedy wtedy z dzieciakami jeździliśmy na różnego rodzaju festiwale, konkursy i po prostu odpoczywać do Polski. Na wymiany też młodzieżowe i tutaj uczyłam się też takiej bardziej praktyki. A potem, potem wyjechałam po studiach licencjackich, studiowałam filologię ukraińską na Ukrainie, specjalizację język polski i na magisterkę wyjechałam tutaj do Polski. No i w Polsce już jestem siódmy rok. Potem przyjechał mój chłopak, teraz już mój męż, mąż i mieszkamy tutaj razem ze sobą sześć lat. Także no, fajnie, tak, fajnie się tutaj żyje.
Podoba się wszystko, tak? Dobrze. I do czego nie mogłaś się długo przyzwyczaić właśnie w Polsce i co dla Ciebie było takie zaskakujące?
No takie pytanie, wiesz, Lesia, <laughs> nie wiem, czy zaskakujące, czy coś, mm, ogólnie to jest bardzo podobny naród, bardzo e, podobne zwyczaje, bardzo podobnie ludzie też.
Mhm.
W sumie nie ma takiego, że gdzieś wyjechałam do Azji czy in, innej e, wszechświata.
Tak.
Po prostu bardzo jest podobny. Trochę pierwszy, pierwszy czas byłam e, przyzwyczajona do swojej kuchni, do ukraińskiej kuchni i było ciężko tutaj przyzwyczaić się do kuchni polskiej, chociaż teraz powiem, bardzo też lubię kuchnię polską i mam, znajdę miejsce w sercu nie tylko dla swojej ukraińskiej, a także dla swojej polskiej kuchni.
Mhm.
No racja, że byłam zdziwiona, kiedy przyjechałam, o ty, kiedy przeczytałam w markecie pierogi ruskie i no tak nie byłam z tego zadowolona, no bo pierogi to jest kuchnia ukraińska bardziej niż ruska czy rosyjska.
Tak.
No i tutaj teraz to z ostatnimi ostatnimi czasami to już piszą właśnie, że pierogi ukraińskie, to chociaż mnie już cieszy.
No, też, też tak miałam na początku. A jakie są twoje ulubione potrawy polskie? Możesz wymienić kilka?
E, mogę wymienić kilka. E, to na pewno sernik, e, jeżeli chodzi o...
Mhm. Jest inny, tak?
E, no w moim na przykład, bo wiem, że bo ty pochodzisz z zachodu Ukrainy i tam jest sernik, jest coś takiego.
Niż w Ukrainie. Tak, tak.
U nas no bardziej jakieś naleśniki albo coś takiego, ale sernik, jak takiego sernika na przykład w moim dzieciństwie ja nie pamiętam, no bo chyba dlatego może nie, że nie lubiłam seru, twarogu.
Mhm.
Może dlatego nie jadłam, ale teraz to tutaj to jem bardzo dużo <laughs> tych serników i te wszystkie co z serem, mlekiem.
Mhm.
Zupa pomidorowa uwielbiam po prostu. Nie wszędzie wiadomo i jak kto gotuje, ale dobra, pyszna zupa. Bo, bo jeżeli chodzi o barszcz ukraiński w Polsce, to nie. <laughs> To jest, to jest inny barszcz, to nie jest barszcz ten typowo, co moja babcia, czy twoja babcia, czy nasze mamy, czy my gotujemy, to jest co innego, ale pomidorowa jest dobra, bigos jest pyszny.
W ogóle inny barszcz. <laughs> Tak. Tak, tak. Mhm.
No i cóż, cóż ta, a grochówka, żurka, żurek, grochówka, no zupy, zupy są fajne, fajne.
Żurek też. Dobrze, dziękuję. I jakich rad mogłabyś może udzielić osobom, które przyjechały do Polski po raz pierwszy?
No tutaj na pewno wiem, kiedy ja wyjeżdżałam, chociaż byłam dzieciakiem, może dlatego mi, mi tutaj nie była taka przeszkoda i bariera y, rozmowy, ale wiem, że teraz jak przyjeżdżają starsi ludzie i takie na przykład też w naszym wieku, to boją się rozmawiać, boją się wysłowić swoją, swoje zdanie, chociaż lepiej, lepiej nieprawidłowo to zrobić, chociaż jakoś z błędem.
Mhm.
Ja tyle mieszkam, ale też rozmawiam i wiem, gdzie popełniłam na przykład błąd, ale no my żyjemy, musimy się uczyć ciągle i nie ma tak, że po prostu to się z nieba przyjdzie.
Jasne, tak.
Dlatego po prostu trzeba nie bać się, rozmawiać i poprzez praktykę myślę, że wszystko pójdzie. Bo na przykład tak, bo mój mąż przyjechał tutaj i w ogóle nie znał języka polskiego, a teraz dobrze rozmawia.
Przyjdzie, tak. Mhm.
Teraz śmieję się z tego, że kiedyś, bo mieszkaliśmy z takim facetem tutaj z Polski i on powiedział, zapytał u mojego męża, czy zna polski, a on powiedział, nie, nie, nie umiem, nie umiem mówić, czy jakoś tak, że no taki śmieszny błąd popełnił, a teraz śmieje się sam siebie, że po prostu tak, no bo to przychodzi z, z praktyką w pracy też, czy na uczelni, kto byś tam uczył, no to Wiadomo.
Mhm. Czyli najważniejsze się nie bać i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć.
Tak, tak, tak. I ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Tak, tak.
<laughs> Tak, dziękuję. I e, czy miałeś kiedyś jakiś może problem tylko przez to, że jesteś obywatelem innego kraju, nosicielem innej kultury? Tutaj w Polsce od Polaków, może od um, innych obywateli innych krajów?
Yy, powiem szczerze, że mm, nigdy, za wyjątkiem jednego razu, mi nic takiego się nie trafiało, ponieważ yy, naprawdę Polacy są tutaj, kiedy przyjechałam, byłam tak zdziwiona.
Mhm.
E, te, wtedy kiedyś, siedem lat temu już na stałe, kiedy przyjechałam, nie mówię o tych krótkich wyjazdach, chociaż o krótkich też bardzo fajnie mi się podobało, ale tutaj kiedy przyjechałam, nawet w sekretariacie, w dziekanacie, wszyscy po prostu, no tak uczciwi są ludzie. E, większość oczywiście, ale w każdym kraju no, są różni ludzie bywają i jakoś e, z mężem jechaliśmy właśnie na autobusem na e, lotnisko, bo mieliśmy lot do domu, do Ukrainy i jakiś dziadek <clears throat> siedział, usłyszał, że my gadamy po ukraińsku, odwrócił się i zaczął krzyczeć, że spierdalajcie do, do swojego kraju, tak, i że y, Polska dla Polaków, ale no aż nie myślę, że takich radykalów są za dużo.
Mhm. Mhm. Naprawdę? Mhm. Tak.
W, w moim życiu i na moim e, tutaj życiu właśnie nie trafiało się aż dużo takich ludzi. E, Mam koleżankę też, jaka pracuje w teatrze i bardzo fajnie ze sobą tutaj przyjaźnimy. Przyjaciół z byłej pracy, animatorami robiliśmy wyjazdy, bardzo fajnie się wspomina mi taka praca teraz. No teraz jeszcze powiemy później chyba o mojej teraźniejszej pracy, <laughs> nie będę zabiegać do, do przodu.
Tak, jeszcze będzie, tak?
No ale tak ogólnie to mówię, że mm, no, ludzie fajnie.
Czyli to był taki pojedynczy wypadek i możemy zrobić wniosek, że, że nie, że nie było takich problemów.
Tak, tak. Tak, oprócz tego to nie, nie było.
Tak. A jak zmieniło się twoje życie teraz? Czy przyjmujecie kogoś z Ukrainy, czy może trzymacie miejsce dla właśnie e, osoby z rodziny, dla kogoś z rodziny?
No kiedy zaczęła się wojna, to tak, ja tutaj zadzwoniłam i zarezerwowałam, zarezerwowałam miejsce dla rodziny, chociaż moja mama nie przyjechała, no bo bez taty nie wyjedzie.
Mhm. No tak, też tak mam.
<laughs> Ale siostra, chociaż mają tam spokojnie, bo tutaj moja miejscowość Bar na Podolu e, mieści się tak w centrum Ukrainy, no i na Podolu, czyli no mają cicho, nie powiem, że ty też znasz, że twoi, u twoich, dzięki Bogu, że jest wszystko okej, wszystko spokojnie, chociaż spokojnie, ale przy, i tak latają te samoloty, i tak syreny, tak, tak, że nie strzelają i że niby nie ma wybuchów, ale ciągle te rakiety nad głowami, ciągle jakieś samoloty, ciągle te syreny, no i to strasznie zbiegać do, do tej piwnicy, chować się, no i No i postanowiła, że chce przyjechać.
Tak, tak. Właśnie to tak trudno powiedzieć, nie? Spokojnie w tej chwili jakby spokojnie, a co będzie dalej, tak. Ja
Ja mówię, że oczywiście, jak najbardziej. No i przyjechała do mnie siostra, teraz mieszka z nami. Też znalazłam jej pracę i ona sobie dorabia trochę, no bo co będzie siedziała tutaj. No i, i w sumie no to tylko siostra przyjechała do mnie.
Mhm. A jak w Ukrainie lub pośród Ukraińców właśnie jest odebrana pomoc Polaków i czy jest zauważona?
Na pewno jest zauważana, bo to serce Polaków są bezgraniczne. Tutaj naprawdę, ja mówiłam wcześniej, że miałam okazję w swoim tutaj życiu już w Polsce spotykać uczciwych, dobrych, fajnych ludzi, ale tutaj takiego odzewu nie myślałam, że aż na tyle będzie taki, taki fajny odzew.
Jak w tej chwili, tak.
No w ogóle, że chce się płakać. Teraz widać, kto jest bratnim narodem, naprawdę, kto pomaga. Tyle pomaga, że po prostu no, jesteśmy bardzo wdzięczni. No, tyle tym dzieciakom, żonom, kobietom. No po prostu nie do uwierzenia. I na pewno jest zauważalne, wszyscy dziękują, ja widzę, jak to jest przyjemnie. Wiem, że ktoś nie chce przyjmować pomocy, chociaż nie ma, mają innego wyjścia. To też nie ich wina, że wyjechali, no bo nie przez swoją wolę tutaj przeprowadzili się na wycieczkę, nie?
No, tak. No. I dla dużej ilości Ukraińców właśnie Polska zostanie jakby już takim domem, ponieważ tak.
Także tak, drugim domem na, pe- na, na pewno, bo tutaj ja mówię, że to nie do uwierzenia. Bardzo, bardzo przytulnie, jak w domu, przyjemnie w ogóle. No, dziękujemy bardzo naprawdę Polakom.
Tak. E, tak. I jak już e, było mówiono wyżej, Jarosława pracuje w Urzędzie Miasta i Gminy w Pobiedziskach. No to proszę, Jarosława, powiedz nam trochę o swojej pracy, z jakimi trudnościami właśnie spotykasz się na co dzień.
No cóż, tutaj pracuję od um, kilku miesięcy. Jak zaczęła się wojna tutaj, trzeba było tłumaczyć wszędzie, no bo e, gmina Urząd Pobiedziska tutaj jest obok. No i postanowiłam, że e, mogę pomagać, chociaż jakoś w taki sposób mogłabym pomagać, bo też szukałam pracy e, w, ten, w tym okresie. No i jeśli chodzi o pomoc, udzielamy tutaj pomocy uchodźcom z Ukrainy, osobom z Ukrainy, którzy uciekają, uciekają przez, przed wojną. Tłumaczę na język polski, na język ukraiński, czyli z języka polskiego na język ukraiński dla osób tych. Tłumaczę o różnych dokumentach, o różnych sprawach, na przykład takich jak wydanie numeru PESEL, o pomocy trzysta jednorazowej pomocy złotych i pięćset plus to pomoc już tam rodzinna.
dzieckom, dzieckom i rodzinom. Jeśli chodzi o na przykład też Ukraińcy mylą pojęcia status uchodźca i status U K, U K R.
Mhm.
Jeśli chodzi o U K R status, to to jest status, który ułatwia tutaj uchodźcom życie.
Mhm.
Po prostu to jest bezpłatne wszystko, ubezpieczenie zdrowotne, szkoła, od przedszkola do szkoły średniej, wyższej też, kursy językowe, po prostu wszyscy lekarze, no wszystko jest za darmo. I to myślę, że to też taka jest <laughs> no, pomoc na, na, naprawdę.
Pomoc, tak, Ukraińców. Taka świetna pomoc, powiem, bo tak naprawdę to trochę życie w Polsce jest drogie. No nie to, że w porównaniu z Ukrainą, ale no po prostu dla ludzi, którzy przyjechali tam po raz pierwszy i, i to fajnie, że jest jakaś taka pomoc na pierwszy czas przed...
Tak. Tak, a jeszcze transport, przypomniało mi się, że transport tutaj, jeśli chodzi o, o autobusy, pociągi, wszystko dzieciakom i kobietom, chłopakom i mężczyznom oczywiście nie, ale tutaj kobietom i dzieciakom jak najbardziej też bezpłatne są przejazdy w Polsce.
Tak, tak. Mhm. Tak.
Także dużo, dużo tego i no mówię, że jesteśmy bardzo wdzięczni, bo te, tej pomocy naprawdę dużo.
Tak, jest dużo też e, otwarte, dużo właśnie takich e, magazynów, gdzie można sobie wziąć jakieś odzież, e, można jakieś, tak, punktów pomocy.
Tak, punktów pomocy, no dużo tego jest, bardzo.
Tak. To dziękuję, Jarosława, dziękuję, że byłaś dzisiaj z nami, dziękuję, że opowiadałaś nam dzisiaj taką świetną swoją historię i mam nadzieję, że właśnie historia Jarosławy pomoże też innym, pomoże Wam, może trochę odnaleźć siebie tutaj w Polsce.
Dzięki.
No i wszystkiego najlepszego.
Dzięki, dzięki Lesiu, było bardzo miło.
Mnie też było bardzo miło, dziękuję i do widzenia.
<laughs> Dzięki, pa!
Pa!